Moi kochani, dzisiejszy temat będzie trudny, dzisiejszy temat będzie bolesny, bo będziemy mówić o bardzo konkretnej manipulacji. Manipulacji podłej, perfidnej i makiawelistycznej. Podła i perfidna dlatego, że podszywa się pod zaangażowanie. A my przecież wiemy, że zaangażowanie jest tak ważnym elementem miłości, tej miłości, która ma trwać przez długie, długie lata. No i teraz bądź mądry i rozpoznaj, czy to jest człowiek, który rzeczywiście chce planować przyszłość z tobą, ma dobre intencje, czy jest to człowiek, który jest zwykłym manipulantem albo manipulantką. A jest to też manipulacja makiawelistyczna, dlatego że wszystko to, co ten człowiek robi, czy to jest partner, czy partnerka, czy jeszcze tam ktoś inny, nie przyniesie ci nic oprócz rozczarowania i łez. Ale to jest wszystko pod taką pierzynką miękkich, pięknych słów, obiecanek, tak jak Machiavelli w tym swoim najsłynniejszym dziele pod, pod tytułem Książę opisywał jako takiego mm, idealnego polityka, kogoś, kto ma władzę, kogoś, za kim ludzie idą. To jest człowiek, który pięknie opowiada, który obiecuje oczywiście, ale jego czyny różnią się od słów o sto osiemdziesiąt stopni. To jest ktoś brutalny, nagły, zdecydowany. No i tutaj mamy identycznie to samo. Tylko pod postacią no, takiego najbliższego człowieka, czy kogoś, kto jest bardzo ważny w Twoim życiu. Dlatego, że ta manipulacja właśnie ma na celu mm, zaangażować Cię w jakąś, w jakąś określoną sferę życia tego drugiego człowieka, tak aby Cię do siebie przywiązać i móc czerpać z Ciebie określony zasób. I tak na przykład jak narcyz zawsze będzie myślał, czy myślała o sobie, ale będzie też zwracała uwagę na ten zasób w postaci zachwytu, jakiejś wygody, to na przykład psychopata będzie już nakierowany, czy psycho, psychopatka będzie nakierowana na takie cele krótkoterminowe, ale jeżeli będziemy mieli do czynienia z makiawelistą, to taka osoba będzie już patrzyła na cel długoterminowy, czyli zobaczcie, ile to wszystko może trwać, bo w ten sposób manipuluje cała ta nasza ciemna triada, czyli i narcyz, i psychopata, i makiawelista. I wszystko jedno, czy jest to mężczyzna, czy jest to kobieta. Ja tą manipulację nazwałam wsadził, wyjął.
Bo rzeczywiście tak to się odbywa. Ktoś cię bierze, wsadza cię w swoje życie, ty tam inwestujesz, jak już zainwestujesz, czy to pieniądze, czy czas, czy emocje, to później ciężko jest ci się stamtąd samemu albo samej wyrwać. Ale jak już nie jesteś potrzebna, to znowu ta sama osoba cię bierze, daje ci kopa w D i po prostu wyjmuje cię, usuwa cię ze swojego życia. No i do widzenia. I człowiek zostaje taki rozbity i totalnie nie wie, co się stało. Te drzwi są niedomknięte, bo przecież było się potrzebnym, tyle się zainwestowało, czy to pieniędzy, czy czasu, czy emocji, a i pieniądze, i czas, i emocje mają taką samą dla nas wartość, to znaczy może nawet czas największą. To znaczy, że zobaczcie, jak ty spędzisz z kimś jakiś dłuższy czas, to jest ciężko powiedzieć, dobra, tam zaczynam od początku. Człowiek już będzie robił wszystko, żeby mm, jakoś tego drugiego przekonać. No bo a może, a może, to wtedy nie pójdzie tyle tam lat na marne. I to jest taka marchewka. I my się będziemy w tej manipulacji zachowywać właśnie tak jak taki osiołek, który biegnie za tą marchewką, biegnie, biegnie, biegnie i czasami już ją ma trochę w ząbkach, czasami może nawet kawalątek odgryźć, ale się nie udaje i my dalej biegniemy, biegniemy, biegniemy i próbujemy właśnie zasłużyć na miejsce w, w życiu tego człowieka, które nam było tam dane, tak? Ale to się może też szybko zmienić, bo zaczyna się taka manipulacja, huśtawka emocjonalna, królowa wszystkich manipulacji, która nieprawdopodobnie ryje nam beret, kochani, nieprawdopodobnie rozbija ci serce, rozsmarowywuje mózg po całej ścianie. No, człowiek się nie potrafi z tego otrząsnąć. No i później to tak właśnie działa, że zrobimy wszystko, żeby się z powrotem spodobać temu człowiekowi. Żeby właśnie to, na to miejsce znowu wskoczyć, gdzie byliśmy, żeby nie stracić czasu, pieniędzy, te, tych naszych emocji. No bo przecież tak, tak, tak nas kochał, a teraz co się stanie, jak nas nie będzie już kochać. I teraz Wam podam przykład bardzo taki obrazujący to, co tam się dzieje właśnie w, w, podczas takiej huśtawki emocjonalnej. I jest to pra- prawdziwa historia. Dziewczyna trzydziestoletnia, trzydzieści tam dwa, trzy, spotyka faceta dwanaście lat starszego. I na samym początku relacji, to było chyba tam ich drugie albo trzecie spotkanie, ona poszła do niego do domu. No i tam, wiecie, tam jest fajna rozmowa, tam oni sobie coś popijają, on ma ładny dom w takim, w tego słowa znaczeniu, że jest przytulnie. Dziewczyna normalnie miała, ma swoje mieszkanie, to, to nie jest tak, że ona tam jakby musi się do kogoś przeprowadzić, że ona szuka jakiejś tam ofiary, nie? Żeby tam u kogoś mieszkać. Nie. Ale ten człowiek rzuca taką, takie zdanie, że mm, wiesz, jakbyśmy tutaj zrobili taką, bo ta dziewczyna ma kota, znaczy zawsze miała koty, wtedy też miała kota. Jakbyśmy tutaj zrobili taką dziurę w ścianie, nie? A po drugiej stronie, bo po drugiej stronie tam był już ogródek, po drugiej stronie bym zrobił taką przybudówkę na pięćdziesiąt centymetrów wysoką, z takim otwieranym dachem, ale żeby dach zamykać na jakąś kłódeczkę, żeby nikt tam, no nie wiem, nie wiem, nie otworzył, żeby tam może nie napadało jakiegoś deszczu, to tam moglibyśmy wsadzić kuwetę tego kota, jakbyście tu mieszkali. To by nie śmierdziało w kuchni, bo on jakiś taki był, no nie wiem, jakoś mu widocznie przeszkadzały zwierzęta w domu, ale zobaczcie, i tak przedstawił tą, tą taką propozycję, że wiesz, może jakbyś tutaj przyszła mieszkać, to wtedy byśmy tak rozwiązali sprawę tej kuwety. I ona przyszła do niego, do domu, normalnie tam się czegoś napić, a wyszła z takim kiełkującym ziarenkiem takiego już pomysłu, nadziei, możliwości, że ona tam będzie mieszkać z nim. I oni rzeczywiście później byli w relacji i on jej nawet kupił tam kapciuszki, bo ona u niego bardzo często była. On jej kupił kapciuszki, on jej kupił piżamkę, ona tam miała szczoteczkę do zębów i jakby bardzo krótki okres czasu był taki, że to tam pomalutku, pomalutku szło do przodu, no bo ona tam zostawiła i, i majtki, i, i e, jakiś tam biustonosz, coś tam miała u niego jakieś rzeczy. A później przy pierwszej lepszej sprzeczce on właśnie zaczął rzucać to, że ona tu nie będzie mieszkać, bo oni się nie dogadują. Że ona tu nie będzie mieszkać. Czyli już zaczęła się ta huśtawka emocjonalna. I jak ona słyszała, że ona tu nie będzie mieszkać, a przed chwilą robili plany, to ona właśnie starała się y, zrobić tak, żeby było dobrze. Żeby znowu wrócić do tego tematu, tego mieszkania ze sobą. Natomiast nie było reguł, nie, nie wiadomo było, co trzeba było robić, żeby, żeby jakby dalej wrócić do tego tematu, do, do, do tej rozmowy. Ale że czas leci szybko i to już tam było później kilka lat jakby do przodu, to jej było ciężko z tego wszystkiego zrezygnować, bo ona go zna, on ją już zaangażował w swoje życie, ona jego dzieci znała, ona jego matkę znała, ona jego znajomych tam poznała. Tam był fajny dom, wygodny, był większy niż jej mieszkanie. Ona, ona już siebie tam widziała. A później, kiedy zaczęła się dewaluacja, taka ostra dewaluacja i odrzucenie, to już totalnie nie było tam rozmowy o tym, że oni będą razem mieszkać. I on jej jeszcze krzyczał, że ty tutaj nigdy nie będziesz mieszkać.
Także zobaczcie, idealny przykład, jak to działa. Kobieta, która już, ona siebie tam już widziała, ona siedziała na kanapie, ona już tam miała swoją poduszeczkę. No jak to oddać w ogóle? Jak to oddać? I jeszcze będziesz sobie wyobrażać, że tam przyjdzie jakaś obca baba i ci będzie na twojej poduszeczce siedziała na twojej kanapie. No jak? No jak? No nie oddasz tego. Zrobisz wszystko, żeby tego po prostu nie oddać komuś innemu. Bo to był jeszcze taki właśnie facecik, który uwielbiał taką triangulację i wzbudzanie w, w niej e, zazdrości. Innym, tema- innym przykładem może też być um, facet klient i kafejka jego dziewczyny też. On tam nigdy o jakiejś kafejce, że, że kawiarni, nie, nie myślał. I spotkał dziewczynę i ona go wciągnęła w taki, w taki, słuchajcie, pomysł takiego rodzinnego interesu. Znaczy, że no oni, nie? Tak jak w kuchennych rewolucjach, że para, że oni się kochają, że tam jest kolorowo, że są kwiaty, że oni tam serwują kawę, że oni w tej kawiarence oprócz tej kawy to tam miało być właśnie, ona, ta kawa miała być podawana na, na takiej większej tacce i tam miało być i kawałek brownie, i jakieś ciasteczko, i adwokat, i ym, co on tam mówił, i pudding jakiś, taki budyń, nie, czekoladowy i trochę ym, bitej śmietany, że to miała być właśnie taka kawa ze słodkościami. I ona mu tak zaczęła, wiecie, tak jak on z tą przybudówką dla kota, nie, żeby tam stała kuweta, to on już też pogrążył się właśnie w taki świat marzeń. A szczególnie narcyzi mają taki świat marzeń i oni tam te swoje ofiary bardzo lubią wciągać, tylko widzicie, czy to narcyz, czy jakikolwiek inny człowiek, który nie posiada empatii, takiej emocjonalnej empatii, czy moralnej empatii, to, przepraszam, burczy mi w brzuchu, ale nie będę przerywać, bo ja jadłam, ja nie wiem, dlaczego w brzuchu mi burczy, a ostatnio oglądałam taki, mm, takiego popularnego youtubera. Facet, on nagrywa dla panów, ja go bardzo lubię słuchać zresztą, ale ja ostatnio widziałam, że on sikał na live'ie, robił live'a i sikał. Ja nie będę sikać, ale też nie będę wyłączać z powodu bo, tych, tego burczenia w brzuchu, bo ja nie wiem dlaczego, ja już jadłam, więc może po kawie. A słuchajcie, kupiłam przyprawę do kawy. Jest tak pyszna ta przyprawa, to jest mm, ten y, cynamon cejloński i jeszcze jakieś przyprawy. Jest tak pyszne, ta kawa jest taka gorzka, ja lubię gorzki smak, jest nieprawdopodobny. Teraz czekajcie, bo tutaj mi... No dobra, bo trochę pływa tego, wiecie, tak nie wymieszałam, no ale dobra.
Dzisiaj będzie film z przygodami. O czym ja tam mówiłam? Aha, o tej kawiarence. I, i on tam w tej kawiarence, on jej się i dokładał, i tam pracował, bo oni rzeczywiście tam coś wynaj- wynajęli, ale tam trzeba było wszystko no, pomalować, przebudować i on tam po prostu robił jej, robił, robił, inwestował i pieniądze, i czas, i własne siły. No i później bardzo szybko, jak ta kawiarenka ruszyła, to on też, no, to, to po prostu, no ona go zupełnie jak śmiecia go wyrzuciła ze swojego życia. No i facet się nie mógł kompletnie pozbierać, że no jak to? No przecież to już było nasze. Przecież to jest nasza rodzinna kawiarenka. Tutaj jest kawiarenka tam u Ani i u Piotrusia. Czy, no oni się inaczej nazywali, no ale wiecie, no wiecie o co chodzi. A, a, a on teraz co? Człowiekowi jest i głupio. Przecież nie trzeba, nie, nie musi ci być głupio, bo wiecie, my jesteśmy tylko ludźmi. Jakbyśmy wiedzieli, że się przewrócimy, to byśmy usiedli. Ktoś ostatnio napisał mi taki mądry ko- komentarz, bo tak jest. No tak się stało, jak się stało, ale człowiekowi jest tak jakoś, no tak jakoś, bo, bo się dał zmanipulować, bo tyle tam włożył, bo chciał, bo kochał, a tutaj proszę bardzo. Jak się człowieka wykorzystało, to do widzenia. I no tak też powinno być, że w, w, to znaczy, o czym mówię, w takiej zdrowej relacji, no ludzie pomagają. Jak ktoś ma swoją firmę i facet mnie na przykład prosi, że słuchaj, czy ty możesz mi tam poprowadzić mojego Facebooka, to ja to robię, dlatego że to jest nasza, znaczy to jest niby jego firma, powiedzmy, bo często mam takie właśnie też i przypadki na, na konsultacjach, że jeden ma firmę, a tam na przykład y, dziewczyna prowadzi jakieś y, media społecznościowe, tak się, tak się tam y, rozdzielają. I teraz no, ty to robisz przecież nie tylko dla niego, ale robisz to dla was. Czy może być i odwrotnie, to może być firma żony, czy tam narzeczonej, czy dziewczyny, a on może pomagać w jakimś marketingu, czy w czymś. To robisz dla was, dlatego że to są pieniądze dla was. Dla was, wy będziecie za te pieniądze jeść i jeździć na wakacje. A tutaj widzicie, taka właśnie sytuacja. No i gdzie jest ten, gdzie jest ten, ta, ta granica, tak? Jak to rozpoznać? To zaraz o tym powiemy. Też może być tak, że ktoś ym, gdzieś tam zaczyna ci opowiadać o jego mieszkanku, czy tam jej mieszkanku, no mieszkanko, tam jakieś mieszkanko i ty też przyjeżdżasz do tego mieszkanka, patrzysz, no rzeczywiście jest przytulne, fajne, no już tam siebie widzisz z tym partnerem albo partnerką.
Ten człowiek mieszka u ciebie, to tam jakoś specjalnie nawet nie prosisz o tam dokładanie się do czegoś, no bo tam no chcę, żeby było dobrze. I to najpierw musi być dla was, znaczy będzie dla was, i później to tak się oddala, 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 w ogóle się o tym mieszkanku już nic nie mówi, chociaż ty dobrze wiesz, widzisz, obserwujesz, że tam w ogóle są, tam jest praca, tam wrze ta praca, tam są takie przygotowania właśnie, nie wiadomo do czego, czy tam ktoś będzie mieszkał, czy to jest do sprzedania. I później się okazuje, że ten człowiek się w ogóle mm, wyprowadza. O, tak też może być. No i teraz gdzie twoje mieszkanko? Nie? Kto tam będzie mieszkał w tym twoim mieszkanku? A jeszcze ta pierwsza historia, o której wam opowiadałam, tam rzeczywiście tak było, że ta dziewczyna później opowiadała, że codziennie, kilka razy dziennie na jej LinkedIn wchodziła y, jakaś baba. Oglądała, młoda. I ona tak zaczęła, tak się zainteresowała, no bo jak już ktoś ci wchodzi po raz pięćdziesiąty siódmy na tego LinkedIna, nie, no to tak sobie myślisz, kto to jest, bo to już nie jest jakiś przypadek, czy ciekawość czyjaś. No i okazało się, że ten, ten jej dziad miał już nową. Widzicie, że ktoś jednak siedział na jej kanapie później, ale już wtedy my byłyśmy po pracy ciężkiej, kilkumiesięcznej, więc jej już tam było wszystko jedno. Ale widzicie, ktoś się znalazł chętny na tą kanapę i też dziewczyna była bardzo dużo młodsza od niego. No i tak my żeśmy sobie później rozmawiały, ona tak mówiła, że co to, słuchajcie, że po co taki stary dziad? Takiej młodej dziewczynie, dwudziestokilkuletniej, że no dobra, oni jeździli na jakieś takie tam piękne wycieczki, bo ona wystawiała zdjęcia w internecie tych wycieczek, nie? No ale z młodym, znaczy z takim swoim rówieśnikiem też można pojechać na taką wycieczkę, nie? Ale z drugiej strony widzicie, bo to jest tak, że my jakby tak obgadujemy teraz, nie? Tutaj ja mam kawkę, wy może też i tak sobie tam o kimś rozmawiamy. Ale może być tak, że taka osoba, taka dziewczyna już nie chce mieć dzieci na przykład, nie? Albo może jej się podobają tacy panowie, no i każda potwora znajdzie, znajdzie amatora. I to ja nie mówię jakby złośliwie teraz. A w ogóle w, chyba to były, poczekajcie, Wysokie Obcasy i tam był taki artykuł, że e, starsze kobiety, znaczy no takie, nie wiem, tak jakoś w moim wieku może, że tam czterdzieści, nie, pięćdziesiąt, no to nie starsze, no w średnim wieku, że one lubią młodszych partnerów. A ja Wam powiem, że ja lubię partnerów w swoim wieku. Mój Bart jest ode mnie pięć lat młodszy, no to taki w moim wieku. Dlatego, że mm, jak ja tak sobie wyobraziłam, no bo czytałam wczoraj ten artykuł, jak ja bym była z młodszym facetem, to ja bym się czuła w ogóle ch- chyba, nie wiem, z trzydzieści lat starsza niż jestem. Wiecie, o co chodzi?
Że jakoś tak bym się staro czuła. Ja lubię takich w moim wieku. No pięć tam lat, wiecie, czy pięć, czy, czy tam cztery, to, to żadna różnica, ale rozumiecie, o co chodzi. Także wracając do naszej manipulacji, to jest tak, kochani, że jak to w ogóle poznać? Poznać należy to zaangażowanie prawdziwe i, ta, i te intencje, bo te intencje są bardzo ważne. Po co człowiek w ogóle zaczyna z tobą relację? I to widać po tym, jak ta relacja się rozwija. Ale nie obiecanki, nie taki pierwszy zryw, tylko ta relacja powinna się rozwijać w pewnym rytmie. Ten rozwój powinien być cały czas. Jest jakiś cel. I to nie jest tak, że na początku to człowiek tam mówi, że ty będziesz tutaj mieszkać, a później nic się nie dzieje. Ta relacja się cały czas zmienia. I my dzisiaj jesteśmy, znaczy jutro jesteśmy już w innym punkcie tej relacji niż dzisiaj. I chodzi mi o to, że bardzo trzeba zwracać uwagi, uwagę na czyny, nie na słowa. Bo takie obiecanki, to my już znamy takie obiecanki, nie? Tak jak politycy nam obiecują, a później z tego wychodzi, co wychodzi. Tylko i wyłącznie czyny. Powiedział, to tak ma być. I to jest coś, co nas uchroni właśnie przed takimi, przed takim rozczarowaniem później, że minęło ileś tam lat, a my tak naprawdę w punkcie wyjścia. Sukcesywnie relacja się rozwija. I o tym trzeba naprawdę pamiętać. I to jest też coś takiego, co ja też wiem jakby ze swojego życia, bo yy, tak samo było teraz z moim partnerem. To był facet i jest facet, który chciał po prostu ze mną żyć. On miał dobre intencje. On chciał, żebym ja bym, była z nim, mieszkała z nim. No i tak ta relacja się również rozwijała i takiego mężczyzny nie trzeba do niczego zmuszać, nie trzeba manipulować, nie trzeba tam jakichś pikaperskich sztuczek. Po co? Po co? Jak trzeba znaleźć mężczyznę, czy tam kobietę, kogoś, kto ma taki sam pomysł na życie, jak ty. No i to samo z siebie pójdzie. No oczywiście trzeba pracować nad związkiem i tak dalej, ale, ale pewne rzeczy po prostu, po prostu same z siebie idą do przodu. Bez tam jakiegoś właśnie takiego zmuszania, jak ona z tej, tego, tego swojego. Tam mówię o tym, o tym panu z mojej pierwszej opowieści. A też, a z tą drugą, co sprawdzała takie LinkedIna, on zamieszkał. A dlaczego? Bo tamta pierwsza, ta moja klientka, ona cały czas do niego y, chodziła.
Ona cały czas była na zawołanie. Ona brała walizeczkę i z walizeczką do niego do domu. A jak przyjeżdżały jego dzieci do niego, to ona znowu walizeczkę i do siebie do domu. A tamta już tak nie robiła, bo ona miała swoje zajęcia. Ona tam zajmowała się jakimś bodybuildingiem i tak dalej, no bo ona to wszystko później yy, wywąchała, nie? Jak, jak, jak patrzyła, kto tam jej cały czas na tego LinkedIna wchodzi. Ona miała tam swój bodybuilding, ona miała swoje mieszkanko, o które bardzo dbała, ona się tam pewnie dobrze czuła, ona miała hobby, ona miała znajomych, ona miała jakieś tam zawody. Oczywiście nie każdy musi chodzić na siłownię, róbmy wszystko to, co chcemy, ale to, to życie trzeba zapełnić. Ona nie miała czasu, żeby do niego jeździć, a on się bał ją stracić, no więc ją wziął tam do siebie. No i tak się stało, że usiadła na kanapie tej mojej klientki, ale moja klientka nie miała w ogóle już z tym żadnego problemu, dlatego że wtedy to ona już była z facetem, który chciał ją, a nie kogoś innego. Moi kochani, ja Was zapraszam do komentowania. Piszcie komentarze, tak żebyśmy pomagali sobie nawzajem. Ja Was całuję, pozdrawiam. Kto ma ochotę, zapraszam na konsultację. Pa, pa, kochani.